Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartas i witam Was przy nowej FIFA 15 na PC-ta. Dzisiaj pokażę Wam co nowego w FIFA, co nowego na boisku w FIFA, co nowego w menu. Ale przede wszystkim powiem Wam o kilku ciekawostkach, które tutaj i nowościach, które do nas przyszły wraz z premierą nowej FIFA. Przede wszystkim mamy licencjonowaną ligę angielską z zrobionymi twarzami wszystkich zawodników, z odwzorowanymi stadionami Premier League. Dosłownie, jeżeli chodzi o ligę angielską, to jest tam po prostu wszystko. Co jeszcze? Nowe cieszynki, nowy wygląd menu, jak widać tutaj. No, na menu na PC to przypomina to z PlayStation 4, które jest no, takie samo logo zmieniło się, już jest next genowe FIFA 15, 15 jest pomarańczowa. No, gry treningowe też mamy kilka nowości, ale to już jest temat na inne wideo. Jeżeli chodzi o główne menu, no mamy Match Day Live, które tutaj pokazuje nam nowości ze świata piłki, a także tabele ligowe najlepszych lig świata. No i przede wszystkim konfiguracje te same, wszystko to samo. No i zobaczmy, przejdźmy może do wyboru strojów i zespołów. Zagramy sobie Barcelona Real. O, taki standardowe Grand Derby. Ustawiłem tutaj na amatorze wszystko, żebyśmy mogli sobie pograć, poprzerzucać piłki. Ustawienia pada tak samo, wszystko jest to samo co w poprzedniej FIFA. Jak widzicie, amator. Tylko zmienimy sobie jeszcze na słonecznie, żeby smurnie. No i zobaczmy, zarządzanie zespołem, no tutaj się dużo zmieniło. Tutaj jest bardzo podobne do konkurencyjnej gry. Pokazanie skilli w takim kółeczku. Bardzo fajna rzecz, mi się wydaje, że duży, duży, duży plus. Nie trzeba wchodzić w ustawienia zawodnika, co oczywiście też możemy zrobić, ale tak jest bardzo przejrzyście i wydaje mi się, że to jest strzał w dziesiątkę i to jak najbardziej można było do tej FIFA dodać. Jak widzicie, Zdjęcia piłkarzy w lewym górnym rogu, troszeczkę ławka rezerwowych, też mamy tutaj zdjęcia piłkarzy, także to nam też się zmieniło. Mamy Suareza tutaj na ławce jeszcze w Barcelonie. Ustawienia też widzimy je, nie muszą się zmieniać, to jest dużo lepsze, bo też wiemy, że niektórzy nie wiedzieli, jak dane ustawienie wygląda, a tutaj mamy praktycznie od razu to pokazane na dole. Wytyczne, no mamy tutaj, możemy każdemu zawodnikowi oddzielnie powiedzieć, co ma grać, czy ma wychodzić do ataku, czy ma bronić tylko i tak dalej, i tak dalej. No generalnie bardzo fajna rzecz. Można się tutaj pobawić. Jeżeli chodzi o taktykę, można zrobić tutaj standardowe taktyki, można też zrobić własną. Także wszystko jest tak, jak było w FIFA 14. Przejdźmy sobie do meczu. No, tak jak mówię, gra treningowa, tutaj opona została akurat dodana. Ciekawie. Zobaczmy, coś tam się będzie działo w meczu. Się ładuje, mamy wstawki stadionów, bardzo fajna rzecz też. Bardzo tutaj odwzorowane, jeżeli chodzi o same szczegóły graficzne, no to graficznie zdecydowanie lepiej, no praktycznie to samo co na next-genowych konsolach. Ale co ciekawe, jak zobaczymy sobie przy sędzim bocznym fotoreporter z kamerą, on cały czas jest w ruchu, on cały czas tą kamerą, że tak powiem, za piłką się przesuwa. No teraz mamy widocznego, że on cały czas próbuje uchwycić akcję, cały czas się stara. Tutaj mi chcieli strzelić, widzę, ale na szczęście się udało, no i niecelny strzał. I chłopcy do podawania piłek też wzięte to jest z konsoli nowej generacji. A co ciekawego, jeżeli chodzi o samo poruszanie się zawodników? No widać, że oni poruszają się płynniej. Oni tak fajnie biegają, bardzo fajne prostopadłe piłki rzucają zawodnicy. Jest to naprawdę, naprawdę, naprawdę fajna rzecz, bo te prostopadłe piłki czasami świetnie można dograć do wbiegającego kolegi z zespołu. Gra ciałem. Gra ciałem tutaj, jeżeli ktoś dużo używał w FIFA 14, to gra ciałem w FIFA 15 już aż będzie pomocna, to oczywiste, ale nie będzie tak bardzo pomocna, jak to było w FIFA 14. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że pociągniemy rywala za koszulkę, ale sędzia zagwiżdże szybciej faul.
Sędzia będzie widział, że ciągniemy go za koszulkę. Tutaj bardzo fajna animacja jest, bo widać, że ciągnie się za koszulkę. No sędzia tak nie zagwiżdże, znaczy sędzia zagwiżdże, ale też nie zrobimy takiej przewagi, bo w FIFA 14 niestety był taki problem, że w momencie, kiedy cisnęliśmy grę ciałem, to praktycznie od razu zawodnik wyprzedzał naszego zawodnika, że ja cisnąłem i przebiegałem od razu przed przeciwnika. No w tej FIFA już się to tak często nie zdarzy. Wiadomo, że jeżeli rywal będzie lepiej ustawiony, naciśnie grę ciałem, no to tą grę, piłkę przejmie, jak tutaj było widać. Jeżeli chodzi natomiast o grę jako taką w porównaniu do prawdziwej piłki, bardzo fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o przerzuty, o klepkę. Bardzo zwiększyli tutaj prędkość gry. Prędkość gry została zwiększona w porównaniu do FIFA 14. Dla niektórych stety, dla niektórych niestety. Dlaczego? No, w obronie gra się dość ciężko. Dość ciężko się gra z tego względu, że tacy zawodnicy jak Messi, Ronaldo, Bale, czy też inni szybcy zawodnicy praktycznie są nie do powstrzymania. Naprawdę trzeba się dużo napocić, żeby tą piłkę po prostu wziąć rywalowi. Szczególnie jeżeli to jest właśnie ktoś z tej trójki, którą wymieniłem. No niestety, ale co zrobić? No tak jest i zobaczymy, czy EA tutaj nam sprezentuje jakiegoś patcha, który troszeczkę ich uspokoi, tych zawodników. Jeżeli natomiast chodzi o wykorzystywanie sytuacji sam na sam, tutaj się troszeczkę zmieniło. Jak wiemy, w FIFA 14 było coś takiego jak strzał spektakularny. On był z kontrolą tempa. To był taka bomba, tak zwana bomba. W tej FIFA już tak nie strzelimy. Trzeba delikatnie nacisnąć lub co częściej wchodzi do bramki, to strzał finezyjny. Naprawdę zdarzyło mi się już wiele, wiele razy, kiedy ten strzał finezyjny po prostu wszedł zaraz po przyjęciu piłki. A zobaczmy tutaj co Pedro, a i widzicie, strzał bez finezji, bramkarz bardzo dobrze broni. Jeszcze wam później pokażę rożnego.
którego da się tutaj wykonać. No zobaczmy, spróbujmy, ale niestety. Jeszcze tutaj Iniesta próbuje. Walczy, walczy, będzie wrzutka. Wrzutki w FIFA 14, szczególnie w Ultimate, bardzo dużo padało wrzutek. Tutaj w Ultimate jeszcze nie wiem, jeszcze nie grałem. Skupiam się na wirtualnej gwieździe i do tego gra ze znajomymi, także jeszcze w Ultimate'a nie grałem. Ale póki co można zauważyć, jeżeli chodzi o wrzutki? No w FIFA 14 niestety te wrzutki wpadały, nawet jeżeli napastnik był za obrońcą i byliśmy pewni, że ten obrońca tą piłkę wybije. To niestety działo się tak, że niestety, jak to można powiedzieć, przenikał nasz napastnik i niestety strzelał bramkę. No tutaj teraz widzieliśmy bardzo fajnego woleja w wykonaniu Bale'a, aż mi się pad rozłączył. Ale już jesteśmy z powrotem. Bale, jego cieszynka z serduszkiem. No bardzo fajnie, bardzo fajnie zastrzelił. Niestety mój błąd. No i na amatorze stracona bramka, co się po prostu nie powinno zdarzyć. Kibice bardzo dobrze odwzorowani, ruszają się, reagują. Gramy u siebie, reagują, dopingują swoich. Jeżeli drużyna przeciwna jest przy piłce, buczą. I tak by można wymieniać, wymieniać. No tak jak mówiłem, licencja Ligi Angielskiej. Bardzo, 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 bardzo fajna rzecz. Mamy wszystkich zawodników, wszystkie stadiony. No po prostu w pełni licencjonowany produkt, jeżeli chodzi o FIFA 15 i Ligę Angielską. No tutaj widzimy Pedro, finezyjny strzał, tak jak mówiłem. No zobaczmy sobie tutaj pięknie i zobaczmy, jak on zawinął rogala w róg. Bardzo fajnie. No finezja, tak mówię, próbujcie często, bo da się, da się. Co jeszcze można powiedzieć? No szczegółowość, jeżeli chodzi, no diabeł tkwi w szczegółach, jak to mówią. No poruszanie w porównaniu do FIFA 14, no to tutaj możemy już samymi strzałkami próbować rywala przejść. W FIFA 14 było to bardzo ciężkie do zrobienia, bardzo trudno było przejść rywala samymi strzałkami. Tutaj natomiast, jeżeli dobrze zakimamy, to ten zawodnik nam przejdzie tego rywala. No to niestety nieudany wzwód i kontra Realu. Jeżeli chodzi o składy, no tutaj mogę się wypowiedzieć. Póki co wydaje mi się, że FIFOwo Real przewyższa resztę. Jeszcze nie grałem PSG. Barcelona póki co też się nie zagłębiałem za bardzo, ale skład wygląda nieźle. Natomiast Messi jedyny, który jest tak szybki, że po prostu powstrzymać się go nie da.
A tutaj zobaczcie, jak bramkarz broni. No tutaj jest troszeczkę, jeżeli chodzi o FIFA 14, jeżeli będziemy uderzać normalnymi strzałami, bez żadnej finezji, no to bramkarz będzie nam często bronił. Bardzo często. Natomiast jeżeli uderzymy z finezją, no to ten bramkarz czasami po prostu, mówiąc brzydko, głupieje i daje sobie strzelić bramkę, która tak naprawdę nie powinna wpaść, a przy tym jak bardzo blisko było, a przy tym na przykład piłka leci obok niego. Już mi się też to zdarzyło, że piłka leciała dosłownie 20 cm od bramkarza, a bramkarz myślał, że po prostu ta piłka chyba nie wpadnie, a niestety wpadła w bramkę. Mam nadzieję, że to też zostanie troszeczkę usprawnione. No bo tutaj no, zdarzają się błędy niestety. W internecie gdzieś tam już bywało, no ale to jak wiadomo, nie ma rzeczy idealnych. No, jak z chłopakiem, z dziewczyną, no nie ma ideałów. Gra też, no tym bardziej, że to jest gra. To jest gra i generalnie jeżeli chodzi o samą grę, to bardzo duży plus, jeżeli chodzi o poprzedniczkę. Zobaczmy teraz fotoreporterów, jak oni tutaj. I zobaczmy rożnego. O, mamy rożnego. Zobaczmy, mamy cztery opcje. Możemy tak naprawdę bieg na dalszy słupek, wszyscy biegną na dalszy słupek, tłok blisko bramkarza, wszyscy przesuną się na bramkarza, bieg na skraj szesnastki, no i na skraj szesnastki pobiegną i bieg na bliższy słupek, to na piąty metr nam gdzieś się ustawią. Ja akurat nie zdążyłem wcisnąć. A zobaczmy jeszcze jednego, może się uda jeszcze jednego rożnego wywalczyć. O, nie, no nie udało się. Może za chwilkę. Dla mnie gra na plus. Na pewno sobie pogram. Tym bardziej, że ze znajomymi chcemy grać wirtualną gwiazdę. Naprawdę bardzo polecam. Super sprawa. Zobaczmy teraz jeszcze Neymar. Może tutaj będzie jakaś wrzutka. O tak, będzie rzut rożny. Tak jak mówiłem, te cztery opcje. No i tutaj wybierzmy jedną z nich. Zrobimy tłok na bramkarza. Zobaczmy, jak oni się tutaj ustawiają. Jednego możemy sobie też wybiec, podać, wrzutka, spróbować. Naprawdę bardzo dużo możliwości. Wolne zostały poprawione, wolne, no niestety tutaj póki co nie miałem wolnego, ale wolne można zmienić się na zawodnika podczas wolnego, ustawić sobie go w dowolnym obszarze, gdzie chcemy zagrać później piłkę. Zagrywamy i w ten sposób możemy zmylić obronę. Bardzo fajna rzecz. Jeszcze nie próbowałem, ale mam nadzieję, że Jeszcze nie próbowałem, ale mam nadzieję, że mi się to będzie udawało. Aczkolwiek mam swoje wolne, którymi zaskakuję także moich rywali. No tak jak mówiłem, kontrola nad piłką jest zdecydowanie bardziej realistyczna. Ta piłka im się trzyma przy nodze. Można trochę zakiwać. Tutaj akurat mnie komputer na amatorze próbuje zakiwać, co ciekawe. I co najlepsze, mi się to udaje. Zjadł mnie jak dziecko, ale niestety Marcelo zapomniał, że gramy do linii. No zobaczymy. No tak naprawdę grę dopiero poznajemy. Jeżeli nas coś zaskoczy, to będziemy na bieżąco patrzeć i nagrywać. Taka jest prawda. A teraz jeszcze jedna sytuacja. Chciałem podbić, ale spalony niestety. Jeszcze ostatnia akcja. Jakaś klepka szybka. Messi, zobaczcie, jak jest szybki akurat. Bardzo szybki zawodnik. No i tak jak mówiłem, strzały z daleka już nie są tak celne, jak były. A to już koniec spotkania. Myślę, że w większości wyjaśniłem wam, co jest nowego, czego możecie się spodziewać. I życzę miłej gry, dużo bramek i wielu udanych interwencji bramkarzy. A pozdrawiam ja, Bartas, wszystkich czytelników i subskrybujących kanał Gamedot. Pozdro, do zobaczenia, cześć.